Witam w dzisiejszym filmie. Dzisiejszy film, jak widać, jest w krajobrazie troszkę zimy. Chwycił lekki mrozek, -2. Jest to lekkim paradoksem, bo w dzień jest około 10-12 stopni. No ale cóż, tak bywa. Oczywiście kury mało je to. Siedzą już na dworze. Tu cała ekipa też. Znaczy nie cała oczywiście, bo nie wszystkie wychodzą. Ale tu mamy perliczki, silki, kurkę brahmy. A tu, moi drodzy, zaraz wam pokażę mojego olbrzyma, bo już wyszedł. Wczoraj oczywiście pierwszym kogutem, który zaczął akcję walki, to był ten mały smrodek Salema. Ale szybko, no, że tak powiem, pokazuję im, żeby nie przeginały. Siwek tak samo, ale oczywiście pomogło. No, w wyniku tego małego smroda zamkniętego za bardzo nie pomaga, ale w tym przypadku one wiedzą, kto tu rządzi. I żeby nie przeginały pałki. Biegną kaczuchy. Kaciuchy, kaciuchy już po kąpieli, ale chyba dzisiaj zbyt, zbyt zimno, bo była krótka, tylko do wody, zrobienie co trzeba i wyjście. Jak widzicie, kurki wędoty bardzo fajnie się dostosowały. Perliczki raczej właśnie żyją w grupie z perliczkami, nie wiem czemu. Ale dobrze, perliczki są naprawdę mało strachliwe, wiadomo, że coś tam ze strachu mają, ale nie jest to jeszcze jakaś tragedia. Nie są aż takie bojaźliwe. One tu dobierają resztki trawy, które zostały im rzucone, bo te kury, że tak powiem, trochę wolniej się tym zajmują, bo tu u kur niosek to, że tak powiem, to by nie było widać, że tu jakakolwiek trawa była rzucona dla nich. Bo jej nie ma po prostu. Tu widzimy białe silki, kogucik też pluje się, że tak powiem, potrafi się rzucać. Tu jest kurka brahmy, tu są moja młoda ekipa, że tak powiem, półrosołowa, półnioskowa. No dobra, idziemy zobaczyć do kurnika. O, co do kurnika, właśnie wyleciał, ale zaraz. No to zobaczymy go tu. Wyleciał, bo go pogonił siwek. Zobaczcie, kogut trochę się boi, wiadomo, bo jest w nowym kurniku. Ale no fajny, duży.
Właśnie to jest śmieszne i to jest właśnie fajne w tej rasie. On nie wykonywał żadnego ruchu agresywnego w stosunku jakichkolwiek kogutów, a one w niego stosunek duży. Ale to tak jak mówiliście, te małe smrodki to im odbija i dlatego tak to jest. I co do jego sprawności <clears throat> ojcowskiej, powiem grzecznie, no coś działa, bo próbował już dzisiaj świrować skórką. Nie wiem, czy teraz pokażę. Coś tam kombinuje, ale czy będzie pokazywał, to mi trudno powiedzieć. Ale rano, z samego rana, tak jak na koguta przystało, zrobił to. Jest ciutkę większy od tego, co był. No bo jest też starszy, to nie ma co się dziwić, że jest większy. No, nie zapeszając, plując przez lewo. Fajny kogucik. Duży. Trochę brudny, ale to się doczyści. O, coś tam jakieś podloty są. Tylko że już dzisiaj na niej skakał. Ale zobaczymy, czy coś z tego będzie. Niech się rozkręca. O, małe silunie. Idą sprawdzić, co się dzieje. Kto tam jest? Duży. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Dobra, idziemy zobaczyć do kurnika, co tam u czapki słychać i tym podobne. Jak widzimy, kogucik spędza czas na dworze. Na razie jest spokój. Staram się go trochę z bliska pokazać. No, on będzie uciekał jeszcze. Musi się do mnie przyzwyczaić. Jak reszta familii. Widać, mrozik nie odpuszcza. A już idziemy zobaczyć, co się dzieje w kurniku. Drzwi są dzisiaj zamknięte, są zostawione drzwiczka, ponieważ jest mrozik, więc nie ma co za bardzo ich chłodzić. Tu widzimy, kurki wróciły chyba do normy, bo siedzi ich więcej niż zawsze na jajkach. Może im przeszkadzało to, że były drzwi otwarte. Kto tam wie. Tu mamy naszego rojbra zamkniętego. Dostał jedzenie. Tu mamy czubę. Tu siedzi też rojber. Sobie, o. Rojberek grzeczny. I tu jest wszystko w porządeczku. Tutaj chyba dzisiaj widzę, o, brachma sobie siedzi na jajku i mamy chyba kolejne jajko silki. Z tego co widzę.
Oczywiście. Jest i one. Tu mamy mamusię. Mamusia już niedługo się będzie kluć. Pierwszy termin w sumie, tak minusując 2 dni, jeden, to pierwsze klucie powinno być w niedzielę. Zobaczymy, jak to będzie. Wiadomo, że może się trochę przedłużyć, bo zdarzało się to tak mi u kur, że nie było to koniecznie 21 dni. Ale zobaczymy. Na razie sobie dumnie siedzi, pilnuje. A tak to wszystko w porządeczku. Odkąd jest mały rozbójnik zamknięty, obrażony. O, właśnie teraz siedzi w tej klatce. To jest jego sposób na obrażenie. Focha się. Ale ja go wypuszczę. Teraz po prostu posiedzi 2 dni całkowicie zamknięty, żeby mu trochę do rozumu wróciło. A już go niedługo wypuszczę. Tu o, ten to się na mnie nie odzywa chyba. Obraził się po wczorajszej akcji z Brahmą, gdzie mu pokazałem, kto tu rządzi. Tutaj nioski sobie siedzą, szaleją, jedzą. I tak to właśnie wygląda. Dobra, moi drodzy, to na tyle w dzisiejszym filmie. Widzimy się w kolejnym filmie. Nie wiem jeszcze kiedy, może jutro. Tak codziennego obrotu sprawy dnia. Jak tam Brahma. I może jutro otworzę tego wariata, to się dowiemy, jak on zareaguje na Brahmę, bo to może być kosmicznie kolorowo. Ale zobaczymy. Czapeczka oczywiście jest. Nie odpuści, musi być tarmoszenie. Więc to tyle. Trzymajcie się do następnego filmu. Proszę o subskrypcję, komentowanie, udostępnianie. Niech będzie nas coraz więcej. Na razie się spisujecie, powiem szczerze, na medal. Dziękuję wszystkim komentującym. Naprawdę jesteście super. No jesteście super motywacją, więc zapraszam was <clears throat> do kolejnych filmów. I pierzasta ekipa pozdrawia.